Hej, hej, witam w kolejnym materiale na kanale, tak jak wam mówiłem ostatnio, ponownie materiał z Sonsa, bo wróciłem do tej gry w 2025 roku, ponad rok po oficjalnej premierze, no i w zasadzie 3 miesiące po ostatniej małej aktualizacji, no i dzisiaj przemyślenia o Sons of the Forest w 2025 roku. I wiecie co, założenie tego materiału poniekąd było też takie, że mówię, na pewno przez ten rok coś się zmieniło, jeżeli chodzi o te pomniejsze aktualizacje i po prostu gra się całościowo albo chociaż częściowo zmieniła, aczkolwiek niestety nie do końca. Zaczynając od samej kwestii startu, czyli czegoś, co było mocno widoczne jeszcze przed wyjściem pełnej wersji gry oraz chwilę po tym, że to jest może pierdoła, ale wcześniej zaczynaliśmy praktycznie za każdym razem nową grę, zaczynaliśmy sobie na plaży i mówię, muszę sprawdzić teraz, jak to losowanie pozycji startowej się odbywa. I na 10 prób 5 razy wywaliło mnie w lesie, 4 razy wywaliło mnie na zimie i tylko raz wywaliło mnie na morzu. No i dlaczego o tym wspominam? Ponieważ start za każdym razem w Sonsie jest bardzo, ale to bardzo podobny, bo niezależnie w którym miejscu startowym sobie zaczniemy, mamy gdzieś w okolicach jaskinię z dosyć istotnym itemem, jeżeli chodzi o sam gameplay. No bo blisko zimy mamy jaskinię z łopatą, przy lesie mamy jaskinię z pistoletem linowym, no a wiadomo, przy morzu mamy oczywiście sprzęt do nurkowania. Oczywiście pistolet linowy oraz sprzęt do nurkowania musimy mieć, żeby zdobyć sobie łopatę i dopiero od momentu, kiedy mamy samą łopatę, jesteśmy w stanie jakkolwiek eksplorować sobie całą wyspę. I dlaczego ja w ogóle o tym mówię? Ponieważ cały czas Sons of the Forest jest bardzo, ale to bardzo korytarzowy. Bo praktycznie od samego początku jesteśmy prowadzeni w zasadzie jeden róg mapy, czyli właśnie sprzęt do nurkowania, pistolet linowy, no i później łopata, no i gdzieś tam w międzyczasie odkrywamy sobie te pozostałe bunkry, a w zasadzie ich lokalizację, no bo jak dobrze wiemy, to zostało zmienione w pewnym patchu. I dla kogoś, kto grałby pierwszy raz, takie stopniowe odkrywanie mapy jest jak najbardziej ok, pomimo tego, że cały czas ono jest bardzo korytarzowe, bardzo liniowe, jeżeli chodzi o eksplorowanie tych jaskiń i bunkrów. Tak samo jak same jaskinie są niestety bardzo, ale to bardzo korytarzowe, a w zasadzie niestety sama gra stała się bardziej liniowa w porównaniu do The Foresta.
Jeżeli chodzi o przeciwników cały czas, kanibale, przynajmniej tak jak sobie eksplorowałem tą wyspę, jest ich stosunkowo dużo. Wydaje mi się, że jest ich również o wiele więcej, jeżeli chodzi o samą wyspę. No pomijając też fakt, że mimo wszystko mamy więcej obozów kanibali w samej wyspie, więc w tym momencie no też to nikogo nie powinno dziwić, że jest ich więcej i sama walka z nimi na początku też może, a w zasadzie może, stanowi pewne wyzwanie. Tak samo jeżeli chodzi o walkę z mutantami w jaskiniach, na samym początku one naprawdę są problematyczne. Pomimo tego, że dosyć szybko możemy sobie po prostu ogarnąć broń palną pod tytułem pistolet, to nie jest on na tyle efektywny, jeżeli chodzi o walkę z mutantami, żeby po prostu tego efektywnie stosować po prostu tą broń w jaskiniach, aczkolwiek do pewnego momentu, bo w momencie, kiedy jesteśmy w stanie sobie już wykopać strzelbę i mamy trochę amunicji do niej, no to w tym momencie gra nie tyle, że staje się delikatnie prostsza, ale cały czas trochę tej amunicji trzeba poświęcić, żeby te mutanty ubić, aczkolwiek no, sama gra staje się po prostu stosunkowo prostsza niż na samym początku, no ale to jest praktycznie w każdej grze. A samych przeciwników w jaskiniach momentami jest naprawdę dużo i tutaj w domyśle mówię o jaskini poprzedniej od Złotej Zbroi, a w zasadzie teraz obecnie od, to znaczy dalej od Złotej Zbroi, tylko ta, która była po prostu reworkowana, czyli ta ze statkiem kosmicznym, oraz piekielna jaskinia. I tam faktycznie ilość demonów może być wyzwaniem, jeżeli chodzi o po prostu przebicie się w zasadzie głównie w piekielnej jaskini, pomimo tego, że mamy również tam Timiego, to za dużo <laughs> on tam nam w zasadzie nie pomaga, albo inaczej jego pomoc nie jest na tyle skuteczna, więc praktycznie jeżeli się również przebijemy przez piekielną jaskinię w zasadzie do bossa, no to w tym momencie już ten najcięższy etap w zasadzie gry, można powiedzieć, jest za nami. Przeciwników jest dużo i w zasadzie no zaczynamy po prostu strzelaninę. I dzięki temu samo tempo walki, w zasadzie akcji w tej grze jest o wiele większe niż w pierwszej części, więc można w zasadzie ten segment podsumować. Mamy strzelbę, no i dalej już nic wielce nam zagrozić nie może. Kwestia mapy. Po czasie jakby cały czas pamiętałem, że mapa w Sonsie jest naprawdę bardzo, ale to bardzo duża i niestety to jest jak najbardziej prawdziwe. Pomimo tego, że transport nam troszkę ułatwia przemieszczanie się po samej wyspie i tutaj najczęściej osobiście obecnie korzystałem z wózka golfowego, bo w zasadzie jest go najłatwiej znaleźć i po prostu chyba najłatwiej się nim porusza, bo mimo wszystko lotnia trochę odpada z racji takiej, że nie zawsze jesteśmy w stanie po prostu znaleźć się na odpowiedniej wysokości, żeby tej lotni użyć. Oczywiście mamy wyrzutnię, no ale trzeba jeszcze znaleźć do niej schemat.
Więc pomimo tego, że środki transportu ułatwiają przemieszczanie się po wyspie, dalej jest ona po prostu za duża. Dalej jest ona po prostu za duża, a te środki transportu troszkę to po prostu przykrywają, ale nie rozwiązują problemu do końca. Bo praktycznie najważniejsze podstawowe itemy znajdują się praktycznie w pierwszym kwadracie mapy, czyli tam, gdzie mamy bunkier z jedzeniem, jaskinię od sprzętu do nurkowania i tak dalej, i tak dalej. To jest górny lewy róg samej mapy, tam praktycznie mamy najwięcej po prostu potrzebnych itemów. Kwestia samego budowania i tutaj niestety też się za dużo nie zmieniło od wcześniejszych wersji, ponieważ budowanie jest naprawdę zrobione fajnie, jeżeli chodzi o realizm, ale niestety nie jest już tak satysfakcjonujące jak w pierwszej części z racji tego, że musimy poświęcić naprawdę dużo czasu, aby coś konkretnego wybudować, a efekty nie zawsze są widoczne nawet po kilku godzinach gry. Pomimo tego, że gra cały czas wygląda bardzo, ale to bardzo ładnie, jeżeli chodzi o tą warstwę graficzną i tego, jak te budowle się prezentują, przeciwnica w zasadzie sam las, ale o tym zrobiłem wam już kiedyś inny materiał. Więc trochę reasumując samego Sonsa, jest to gra z kilkoma fajnymi pomysłami, typu właśnie Kelvin, czy rozszerzenie trochę samej mapy, czy dorzucenie jeszcze innych środków transportów, czy chociażby dodanie również Virginii poza Kelvinem, to w tym momencie najwięcej takich pozytywnych efektów daje po prostu nawiązania do pierwszej części gry, czyli dodanie chociażby Virginii oraz Armsiego, czyli po prostu mutantów dobrze znanych z pierwszej części gry, Tratw, czy chociażby tam kilka innych nawiązań, jak chociażby strój stewardessy, który został dodany w ostatnim patchu. Całościowo jest to gra na zasadzie jest ok, jest momentami dobrze, aczkolwiek przede wszystkim za duża mapa jest problemem tej gry oraz po prostu jej liniowość, jeżeli chodzi o odkrywanie gdzieś tam jaskiń i tej fabuły. I oczywiście mimo wszystko, jeżeli gramy sobie po prostu ze znajomymi, no to te problemy też mogą nie być aż tak widoczne, jeżeli właśnie chodzi o Sonsa. Całościowo jest to dobra gra, bardzo ładna, z kilkoma ciekawymi mechanikami, które rozwinięte mogą dać po prostu dobry efekt. W zasadzie no, dzięki temu całościowo po prostu gry od Endnighta mogą w przyszłości być po prostu lepsze. Zobaczymy, co dostaniemy w tym ewentualnym mitycznym dodatku do Sonsa, bo myślę, że to by dosyć jeszcze trochę pozmieniało. Reasumując już i tak ten dłuższy materiał niż mi się wydawało, że on będzie. Czy Sons of the Forest pozbył się problemów, które miał wcześniej? Nie, problemy są w zasadzie takie same, aczkolwiek są one troszkę mniej widoczne przez kilka usprawnień, które zostało dodane. Czy w 2025 roku warto zagrać w Sonsa? Jak najbardziej, bo cały czas jest to dobry survival, z tak jak wam powiedziałem, kilkoma ciekawymi mechanikami, które rozwinięte dalej mogą naprawdę fajnie tą grę sobie przystosować, a w zasadzie po prostu sprawić, że będzie ona po prostu lepsza. I to by było na tyle. Piszcie, co sądzicie o Sonsie generalnie, nawet tak całościowo i tym bardziej, jak on wygląda z perspektywy roku po premierze. To by było na tyle. Dzięki za uwagę. Do następnego. Hej, hej.